Biuro pachniało kawą i papierem. Jak zawsze, szelest dokumentów, dźwięk drukarki, ciche rozmowy między pracownikami. Anna siedziała przy swoim biurku, dokładnie sprawdzając raport. Każda cyfra musiała się zgadzać, każdy przecinek być na miejscu. Nie lubiła hałasu, ale potrafiła słuchać. Cisza nie była dla niej ucieczką, była sposobem przetrwania. Pracowała tu od dwudziestu lat. Cicho, bez rozgłosu, bez intryg. Wszyscy wiedzieli, jeśli coś się pali, idź do Anny, ona znajdzie rozwiązanie. Szef cenił ją za spokój. Gdyby wszyscy byli tacy jak ona, mielibyśmy święty spokój, powtarzał często. Ale nikt nie wiedział, że wewnątrz tego spokoju od dawna mieszkał chłód. Jej mąż, Marek, kiedyś był jej dumą. Wysoki, silny, z rękami pachnącymi smarem i bezpieczeństwem. Potrafił naprawić wszystko, od silnika po złamane serce. Kiedyś. Potem coś się zepsuło, czego naprawić już się nie dało. Najpierw późne telefony, potem milczenie przy kolacji, potem obcy zapach na kołnierzu. Anna milczała. Wiedziała, że gdy kobieta krzyczy, nikt jej nie słucha. Gdy milczy, świat zaczyna słyszeć. Tego ranka przyszła do pracy wcześniej niż zwykle. Posprzątała biurko, rozłożyła dokumenty, zrobiła sobie czarną kawę bez cukru. I wtedy drzwi się otworzyły. Na progu stała ona. Młoda, atrakcyjna, w drogim płaszczu, z dumnie uniesioną głową. Brzuch już wyraźny, nie wstydziła się, przeciwnie, prezentowała go jak trofeum. Rozmowy ucichły, klikanie klawiatur zatrzymało się. Powietrze zgęstniało, jak tuż przed burzą. Szukam Anny, powiedziała, a jej głos przeciął ciszę jak ostrze. Nikt nie odpowiedział. Szefowa niepewnie wskazała palcem w stronę biurka księgowej. Klaudia, tak później wszyscy ją nazwą w szeptach, podeszła powoli. Jej oczy błyszczały. Uśmiechała się tak, jak uśmiechają się ci, którzy są pewni zwycięstwa. Myślę, że powinna pani wiedzieć, powiedziała, kładąc rękę na brzuchu, że pani mąż wkrótce zostanie ojcem. Przez kilka sekund panowała całkowita cisza. Słychać było tylko odległy szum klimatyzacji. Ktoś w kącie przeżegnał się. Ktoś inny opuścił wzrok. A Anna po prostu patrzyła. Bez zaskoczenia. Bez gniewu. Jej twarz pozostała spokojna, niemal bez emocji. Tylko w kąciku ust drżał mięsień, jakby walczyło w niej tysiąc niewypowiedzianych słów. Nic pani nie powie? Zapytała szyderczo Klaudia. Czy może już pani wszystko wiedziała? Anna powoli wstała. Nie spojrzała ani na brzuch, ani na twarze współpracowników. Po prostu wzięła z półki niebieski segregator z napisem roczny raport i wyszła do archiwum.
Drzwi zamknęły się za nią miękko, bez trzasku. I dopiero wtedy ktoś wreszcie odetchnął. Klaudia stała pośrodku biura, zaskoczona. Jej uśmiech zniknął. Przyszła tu, by upokorzyć, a poczuła się sama upokorzona. Bo cisza Anny okazała się straszniejsza niż jakikolwiek krzyk. W archiwum panował półmrok. Zapach kurzu, starych papierów i żelaznych szaf. Anna oparła się o ścianę, zamknęła oczy. Jej dłonie drżały, ale się powstrzymała. Bez łez, bez przekleństw, tylko głęboka, bolesna cisza. Wyjęła stary segregator, ten, który kiedyś prowadziła z Markiem. Ich podpisy obok siebie. Kiedyś oznaczały zaufanie. Teraz zdradę. Milczę nie dlatego, że nie mam nic do powiedzenia, wyszeptała. Milczę, bo każde słowo byłoby słabością. A ja już nie jestem słaba. Po chwili w drzwiach pojawiła się koleżanka, Beata. Aniu, może wróć do domu. Po tym wszystkim, przy wszystkich. Anna uniosła wzrok. Nie. Praca czeka. Wróciła po pięciu minutach. Wszyscy na nią patrzyli, jak na cień. Ale ona tylko usiadła, otworzyła segregator i dalej liczyła liczby. Klaudii już nie było. Cisza wróciła, ale była inna. Gęsta. Prawdziwa. Cisza to nie porażka. To siła, której nikt nie dostrzega, dopóki nie rozbije czyjejś pychy na kawałki. Tak zaczęła się historia, którą wkrótce szeptem opowiadało całe biuro. I nikt jeszcze nie wiedział, że właśnie ta cisza Anny stanie się burzą, która zmiecie wszystko, kłamstwo, upokorzenie i fałszywe zwycięstwa. Tej nocy Anna długo nie mogła zasnąć. Deszcz uderzał o szybę monotonnie, jakby ktoś z góry powtarzał, jeszcze nie wszystko zostało powiedziane. Leżała, patrząc w sufit, próbując zrozumieć, kiedy miłość zamieniła się w przyzwyczajenie, a przyzwyczajenie w pustkę. Marek nie wrócił do domu. Po raz pierwszy od lat nie zadzwoniła. Nie dlatego, że nie chciała wiedzieć, gdzie jest, ale dlatego, że już wiedziała. Jej ból był cichy, jak puste mieszkanie po burzy. Wstała, podeszła do szafy, gdzie leżały stare dokumenty męża. Kiedyś układali je razem. Teraz paczniały przeszłością. Otworzyła teczkę z napisem budownictwo. Stare faktury, podpisy. I nagle znajome nazwisko. Klaudia S. Zbladła. Mała firma dostarczająca materiały budowlane miała ten sam adres, co mieszkanie Marka. On przelewał tam pieniądze z ich wspólnego konta. Po kręgosłupie przebiegł chłód. To nie była tylko zdrada. To był układ. Kochanka i mąż kradli razem. Zdradzili nie tylko ją, ale też firmę, w której pracowała. Usiadła ciężko. Ręce jej drżały, lecz twarz pozostała kamienna.
Więc tak, wyszeptała. Nie miłość. Wspólny biznes w kłamstwie. Powoli łączyła fakty, każda kartka bolała jak rana. Podpis Marka. Pieczęć Klaudii. Daty, te same, gdy mówił, że zostaje po godzinach. Jej oczy błyszczały, nie od łez, lecz od chłodnego gniewu. Jeśli prawda boli, trzeba ją pokazać. Nie krzykiem. Ciszą. Wzięła czystą teczkę, zaczęła kopiować dokumenty. Każdy, w dwóch egzemplarzach. Spokojnie. Bez pośpiechu. Kopiarka brzmiała jak metronom, odmierzając rytm jej decyzji. Podpisała, do weryfikacji i schowała do sejfu, który mogła otworzyć tylko ona. Następnego ranka przyszła do pracy wcześniej niż zwykle. Biuro było pełne napięcia po wczorajszym. Wszyscy szeptali, ściszali głosy, gdy przechodziła obok. Ale ona nie patrzyła w ich stronę. Usiadła, otworzyła raporty, napiła się gorzkiej kawy. Jej ruchy były spokojne, pewne. W głowie miała plan. Nie zniszczę ich słowami. Sami runą pod ciężarem kłamstwa, które zbudowali. W południe wszedł szef. Patrzył na nią z troską. Anno, jeśli chcesz, możesz wziąć kilka dni wolnego. Dziękuję, odpowiedziała spokojnie. Muszę tylko skończyć raport. I wtedy znowu pojawiła się Klaudia. Bez wstydu, bez żalu, z czerwoną szminką i nowym telefonem. Wszyscy zamilkli, patrząc na nią z niepewnością. Zapomniałam tu dokumentów, powiedziała głośno. I chciałabym przekazać szefowi kilka propozycji. Jej wzrok przesunął się po Annie, z lekceważącym uśmiechem. Ale Anna nawet nie podniosła oczu. Tylko lekko przesunęła niebieską teczkę z napisem roczny raport. Dokładnie tę, w której znajdowały się kopie wszystkich ich machlojek. Wszystko jest na miejscu, powiedziała spokojnie. Nic nie zginęło. Klaudia zamarła. Chciała sceny, krzyku, emocji. A dostała obojętność ostrzejszą niż nóż. Wyszła, trzaskając drzwiami. Z takimi trzeba inaczej. Rzuciła jeszcze w korytarzu. Anna spojrzała w okno. Nad Warszawą wisiało szare niebo, ale gdzieś za nim było słońce. Na razie milczę. Ale cisza też ma głos. I bywa najgłośniejsza, gdy nadchodzi jej czas. Na biurku błyszczał spinacz, drobny detal, który trzymał jej dowody razem. Kamera zatrzymuje się na nim, symbol tego, że wszystko jeszcze się trzyma, ale wkrótce się rozpadnie. I widz już wie, burza dopiero nadchodzi. Minął tydzień.
W firmie znów panował zwykły rozgardiaż. Dokumenty, telefony, raporty. Wydawało się, że skandal przycichł. Tylko krótkie spojrzenia współpracowników przypominały, co się wydarzyło. Ludzie bali się mówić, ale pamiętali wszystko. Anna chodziła po biurze spokojnie, pewnie, bez cienia załamania. Nauczyła się trzymać głowę prosto nawet wtedy, gdy serce chciało opaść na kolana. Pewnego ranka w recepcji znów zrobiło się głośno. Ktoś się śmiał, ktoś komentował półgłosem. Gdy Anna podniosła wzrok, zobaczyła ją. Klaudię. Już nie tylko kochankę. Teraz nową konsultantkę finansową firmy. Weszła do biura jak zwyciężczyni. W jaskrawej sukience, z teczką dokumentów, ramię w ramię z dyrektorem. Poznajcie się, powiedział. Tymczasowo wesprze nas przy projekcie. Serce Anny ścisnęło się. Świat jakby zatoczył koło, zmuszając ją stać obok kobiety, która rozbiła jej rodzinę. A jednak tylko skinęła głową. Miło poznać, powiedziała spokojnie. Dyrektor nie zauważył drżenia w jej głosie. Klaudia zauważyła i uśmiechnęła się. To był uśmiech kobiety, która postanowiła dobić. Pierwsze dni siedziały obok siebie. Anna pracowała na papierach, Klaudia w systemach. Czasem padały przypadkowe słowa. Chyba lubi pani wszystko kontrolować? Pytała Klaudia, udając życzliwe zainteresowanie. Tylko liczby, odpowiadała Anna. A mężczyźni to też liczby. Da się ich utrzymać, jeśli dobrze policzyć. Cisza. Anna nie odpowiedziała. Jej palce tylko mocniej ścisnęły długopis. Nie zniżę się do jej poziomu. Nie pozwolę zobaczyć, jak boli. Klaudia jednak nie przestawała. Zostawiała zapach swoich perfum, tych, które kiedyś nosiła Anna. Rzucała uwagi o przyszłości dziecka tak, by słyszeli wszyscy. Współpracownicy odwracali wzrok ze wstydu, a ona syciła się chwilą. Wszystko wyglądało tak, jakby wygrała. Właśnie wtedy Anna zauważyła coś, co przyspieszyło jej puls. Na jednym z raportów przygotowanych przez Klaudię była podrobiona data. Detal, którego nikt poza Anną mógł nie dostrzec. Podpis Marka, stary, skopiowany z poprzedniego dokumentu. Poczuła chłód w środku. Nie strach, chłód jasności. Oni dalej to robią. Nawet się nie boją. Wieczorem została po godzinach. Wzięła teczkę, skopiowała podejrzany plik i włożyła go do osobnej teczki. Podpisała krótko, zweryfikować.
Te same słowa, które kiedyś ratowały firmę przed błędami. Następnego dnia szef wszedł do działu. Twarz miał napiętą. U kogoś z was nie zgadzają się daty w dokumentach. Sprawdźcie wszystko jeszcze raz, proszę. Klaudia poderwała się pierwsza. Zerknę, ale to pewnie Anna coś pomyliła. Pracuje tu tak długo, może nie nadąża za nowymi formatami. Szef spojrzał na Annę, jakby czekał na wyjaśnienie. Ona odparła spokojnie. Sprawdzę wszystko jeszcze raz. Ani usprawiedliwienia, ani oburzenia. Wiedziała, to nie czas. Jeszcze za wcześnie. Klaudia uśmiechnęła się z satysfakcją. Uznała, że wygrała. Jej słowa rozniosły się po biurze jak trujący szept. Anna się starzeje. Już nie trzyma wszystkiego w ryzach. Takie rzeczy w zespole tną głębiej niż nóż. Anna wytrzymała. Milczała. A gdy po pracy została sama, przeszła pustym open space'em, dotknęła chłodnej szyby i w odbiciu zobaczyła nie kobietę upokorzoną, lecz tę, która czeka na moment. Jej cisza była jak sprężyna, napięta, ostra, gotowa wystrzelić. W głowie zabrzmiało. Niech myślą, że upadłam. Tym bardziej zdziwią się, kiedy zobaczą, jak stoję. Nocą światła w oknach biura wciąż się paliły. Kamera powoli oddala się. Anna siedzi przy biurku, w skupieniu przegląda dokumenty. Jej spokój niebezpieczny. Jej milczenie przygotowanie. Poranek zaczął się zwyczajnie, ale w powietrzu wisiało coś nowego, napięcie, jakiego wcześniej nie było. Ludzie chodzili cicho, poddenerwowani. U dyrektora stale zamknięte drzwi. Z recepcji wychodzili goście o poważnych twarzach. Tylko Anna pracowała jak zawsze. Spokojnie. Skupiona. Jej ruchy były precyzyjne jak uderzenia metronomu. Mówią, że przyszła kontrola, szepnęła Beata. Ktoś zgłosił dokumenty do skarbówki. Teraz wszystko pod lupą. Anna nie podniosła głowy. Ktoś miał powód, odparła cicho. Wiedziała, kto. I wiedziała, dlaczego. Bo prawda ma dziwną właściwość. Im dłużej trzyma się ją w ciemności, tym głośniej krzyczy, gdy wyjdzie na światło. Po godzinie do księgowości weszło dwóch mężczyzn w garniturach. Jeden krótko się przedstawił. Krajowa Administracja Skarbowa. Sprawdzimy wasze wewnętrzne umowy. Klaudia zbladła. To dziwne. Przecież pracuję tu od niedawna. Dlaczego pytania do mnie? Do pani, niekoniecznie, odparł kontroler. Ale to pani podpisywała dokumenty z firmą Boot Invest, prawda? Klaudia za nerwowo. Tak, ale to było z polecenia. W progu stanął dyrektor.
Twarz miał ciemną jak burzowa chmura. Anno, zwrócił się do niej, proszę przynieść te kopie raportów, które robiłaś w zeszłym miesiącu. Sekunda ciszy. Wszystkie spojrzenia zwróciły się na nią. Anna powoli wstała, podeszła do sejfu, wyjęła niebieską teczkę z napisem do weryfikacji. Otworzyła ją i położyła dokumenty na biurku. Proszę, tu jest wszystko, daty, podpisy, pieczęcie. Kontroler przebiegł wzrokiem po stronach, potem uniósł spojrzenie. Tego właśnie szukaliśmy. Dziękujemy. Klaudia poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Na każdym arkuszu jej podpis i podpis Marka. Daty, które się nie zgadzają, faktury, które nie przeszły przez księgowość. Własna bezczelność stała się dowodem. To fałszerstwo. Wybuchła. To ona. To Anna. Wszystko ustawiła. Dyrektor uciszył ją gestem. Dość. Wszystkie kopie powstały miesiąc temu, zanim dołączyła pani do projektu. Anna zweryfikowała każdy dokument. Uratowała firmę przed sprawą karną. Cisza w pokoju zrobiła się cięższa niż słowa. Klaudia opuściła głowę. Ja nie wiedziałam. Jej głos drżał. Wiedziałaś, odpowiedziała Anna. Bo kiedy człowiek kradnie, zawsze wie. Jej głos był równy, spokojny, ale miał taką siłę, że nawet kontroler na moment zamarł. W tej ciszy, w tej prostej, cichej intonacji było więcej prawdy niż w setkach stron raportów. Klaudię wyprowadzono. Ktoś z współpracowników zapłakał, ktoś odwrócił wzrok. Wszyscy patrzyli na Annę tak, jakby widzieli ją po raz pierwszy naprawdę. Nieskromną księgową, nie zdradzoną żonę, ale człowieka, który umiał zachować godność tam, gdzie inni stracili sumienie. Wiedziałaś, że tak będzie? Spytała cicho Beata, gdy wszyscy się rozeszli. Nie, odparła Anna. Po prostu robiłam swoją pracę. Wróciła do biurka, sprawdziła ostatnie raporty, wypiła łyk zimnej kawy. I pierwszy raz od dawna zrobiło się lżej w piersi. Nie dlatego, że się zemściła. Dlatego, że postawiła kropkę. Bez krzyku. Bez upokarzania. Bez krwi, siłą ciszy. Wieczorem, gdy wszyscy poszli, wyszła z biura jako ostatnia. Na schodach zatrzymała się i spojrzała w okno. Za szybą Warszawa wolno zapadająca w wieczór. Latarnie zapalały się jedna po drugiej, jak nowe możliwości. Czasem, by cię usłyszano, nie trzeba krzyczeć. Trzeba po prostu milczeć we właściwy sposób.
Uśmiechnęła się. A gdzieś daleko, w przygranicznym hotelu, Marek właśnie otwierał wiadomości. Na ekranie krótki materiał. Księgowa ujawniła schemat korupcyjny i ocaliła firmę przed stratami. Zdjęcie jej, Anny. Zastygł, nie dowierzając. Cisza, którą wybrała zamiast krzyku, wreszcie przemówiła. I usłyszeli ją wszyscy. Minęły trzy tygodnie. Biuro żyło już nowym rytmem. Ludzie znów się śmiali, pili kawę, sprzeczali o premię. Ale teraz, gdy Anna wchodziła do pokoju, wszyscy wstawali. Nie z obowiązku, z prawdziwego szacunku. Na jej biurku stały kwiaty, nie jako prezent, lecz symbol wdzięczności. Dyrektor osobiście ogłosił jej awans. Od teraz była główną księgową firmy. I po raz pierwszy od wielu lat Anna poczuła, że widzą w niej nie cień męża, nie żonę, lecz kobietę, która ma własną siłę. Wszystko odbyło się bez krzyku, bez zemsty. Klaudia została skazana w zawieszeniu. Firma odzyskała swoje pieniądze. A Marek zniknął. Nie pisał, nie dzwonił. Ale Anna wiedziała, wcześniej czy później się odezwie. Bo kłamstwo zawsze wraca do tego, kto je zasiał. Tego ranka przyszła do pracy wcześniej niż zwykle. Na jej biurku leżała koperta. Szara, zwyczajna, bez nadawcy. Pismo rozpoznała od razu. Marek. Ostrożnie rozdarła papier. W środku list. Kilka równych, chłodnych linijek. Anno, zawsze byłaś mądrzejsza ode mnie. Pomyliłem się. Myślałem, że młodość i namiętność to szczęście. Teraz widzę, że szczęście to spokój. Przebacz, jeśli potrafisz. Może kiedyś porozmawiamy. Długo patrzyła na te słowa. Nie czuła bólu, ani gniewu. Tylko dziwne poczucie zakończenia, jak wtedy, gdy książka doczytana jest do ostatniej strony i po prostu stawia się kropkę. Złożyła list i włożyła go do szuflady. Bez złości, bez emocji. Potem otworzyła inną teczkę. Kurs doskonalenia zawodowego. Kraków. Z pomiędzy kartek wystawał bilet. Miała wyjechać za dwa dni. Nowe szkolenie, nowi ludzie, nowe życie. Gdy współpracownicy dowiedzieli się, że wyjeżdża, zebrali się w pokoju, by się pożegnać. Beata przyniosła tort, dyrektor, kwiaty, a młodsi pracownicy ściskali jej dłonie z zakłopotaniem. Wiele się od pani nauczyliśmy, powiedziała Beata. I nie tylko o księgowości. O sile. O tym, jak milczeć, by cię słuchano. Anna uśmiechnęła się.
Milczenie to nie ucieczka, odparła. To wybór. I czasem najgłośniejszy z wszystkich. Wyszła z biura po raz ostatni. Niebo było jasne i czyste, jakby po latach nad nią wreszcie nie wisiał ciężar. Szła powoli, niosąc tylko małą torbę i tę samą niebieską teczkę, od której wszystko się zaczęło. Na dworcu pachniało kawą, świeżymi bułkami i oczekiwaniem. Usiadła przy oknie, patrząc na ludzi, którzy gdzieś się spieszyli, każdy z własnym bólem, z własną historią. Jej serce było spokojne. Nie przegrałam. Po prostu przestałam grać w ich grę. Pociąg ruszył. Za szybą przesuwały się pola, miasteczka, drzewa. W odbiciu widziała swoją twarz, spokojną, pewną, dojrzałą. Nie kobietę zdradzoną. Kobietę, która przetrwała. Telefon zawibrował. Wiadomość z nieznanego numeru. Widziałem cię w telewizji. Wyglądałaś na szczęśliwą. Uważaj na siebie. Kropka. Nie odpisała. Po prostu skasowała wiadomość i schowała telefon do torebki. Podniosła wzrok ku niebu. W tej chwili słońce wyszło zza chmur, ciepłe, czyste, jakby samo światło pobłogosławiło jej nowy początek. Cisza to też język. A gdy przemawia godność, świat słucha. Kamera oddala się powoli. Pociąg znika za horyzontem. Na siedzeniu zostaje tylko niebieska teczka, symbol tego, że nawet w świecie kłamstw można pozostać uczciwym. Na ekranie pojawiają się ostatnie słowa narratora. Nie krzyczała. Nie walczyła. Nie mściła się. Po prostu pozostała sobą. I tym wygrała. Cisza. I tylko dźwięk oddalającego się pociągu. Cisza, która rozbija wszystko, nawet serca tych, którzy patrzą do ostatniej sekundy.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie Twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.